Él y yo estuvimos juntos.
Byliśmy ze sobą, więc nie wchodź mi w drogę.
Y no quiero que te cruces en mi camino. Mi único plan es ser rica.
Nie przeszkodzisz mi w zdobyciu bogactwa.
Y tú no vas a convertirte en un obstáculo para mí.
To moje jedyne marzenie.
¿Sabes? Leonel se fue hace poco de aquí.
Leonel przed chwilą stąd wyszedł.
Después de pedirme que me casara con él.
Oświadczył mi się.
Le contesté que eso no podría ser.
Odmówiłam mu.
En una semana va a ser mi boda con Álvaro San Román.
Za tydzień wychodzę za Alvara San Romana. Tydzień później.
Bien, ¿cómo me veo?
Jak się prezentuje?
Muy guapo.
Szykownie.
La felicidad te ha dado una luz increíble.
Szczęście przydało ci blasku.
Exageras.
Bez przesady.
Lo que pasa es que me ves con ojos de madre.
Patrzysz na mnie oczami matki.
¿De verdad estás seguro que quieres casar con Preciosa?
Czy na pewno chcesz tego ślubu z Palomą?
Completamente.
Oczywiście.
Mamá, yo sé lo que sientes por ella.
Wiem, co do niej czujesz, dlatego jestem ci wdzięczny za akceptację tego związku, który da mi szczęście w ostatnich chwilach życia.
Te agradezco que hayas aceptado este matrimonio solamente por complacerme. Por hacerme feliz el tiempo que me queda de vida.
Te estoy hablando, ¿no me entiendes?
Słyszysz?
Prohíbo que vayas a esa boda.
Zabraniam ci iść na ten ślub. Niczego mi nie zabronisz.
No me puedes prohibir que vaya al matrimonio de mi mejor amigo.
Żeni się mój najlepszy przyjaciel.
Ay, no te pases.
Nie udawaj.
Tú vas a esa boda para verla a ella, a tu cirquera.
Chodzi ci o twoją cyrkówkę, nie o Alvara.
No por Álvaro, ¿eh?
No quiero empezar.
Nie zamierzam się z tobą kłócić.
Ojalá y te mueras de rabia cuando el juez los declare marido y mujer.
Mam nadzieję, że trafi cię szlag, kiedy staną się małżeństwem.
Vámonos, tía.
Chodźmy, ciociu.
No me quiero quedar ni un minuto más.
Nie wytrzymam tu.
Adiós, güerita.
Do widzenia.
Luego le cuento todos los chismes del caso.
Opowiem pani wszystkie plotki.
¿Sí?
Dlaczego bierzesz ślub z innym? Dlaczego właśnie teraz, kiedy się w tobie zakochałem? Dlaczego muszę cię stracić? Dlaczego?
Buenos días. Buenos días.
Dzień dobry.
Tengo cita con el señor Leonel.
Jestem umówiona z panem Leonelem.
¿Señor? Sí, con... ¿Por acá?
Jest w salonie.
Gracias. Hola, Leonel.
Witaj, Leonelu.
Serás mi preciosa, oh mi peor mal. Serás mi desvelo, oh mi ángel guardián. Eres simplemente tú mi otra mitad. Eres mi ideal.
Doctor, qué elegante está usted, ¿eh?
Zadaje pan szyku.
Miren nomás qué bonito.
Elegant z pana. Dziękuję, Doniu Pacis.
Estoy seguro que
Moja wnuczka na pewno pana uszczęśliwi.
siempre estará a su lado.
Zawsze przy panu będzie.
Preciosa es un alma de Dios.
Ma złote serce.
Yo sé que esto lo hace con la mejor voluntad.
Wiem, że robi to z dobrej woli.
Y puede usted contar con ella hasta el día de...
Może pan oprzeć się na niej aż do...
No se preocupe.
Śmiało.
Hasta el día de la muerte.
Aż do śmierci. Wspaniale wyglądasz, kochana.
Bueno, el señor juez está esperando.
Urzędnik już czeka.
Me parece mentira que ese muchacho tan inteligente,
Nie do wiary. Ten wspaniały i inteligentny chłopak niedługo umrze.
condenado a muerte, tan fuerte, tan lleno de vida.
Jest tak pełny życia, tak silny.
Oye, ma, ¿habrá pastel de
Będzie tort?
Nada de paz.
Żadnych tortów, jesteś na diecie.
La dieta. ¿Qué no me ves a mí?
Hoy, 10 de julio de 1998, se presentan ante mí José Rodrigo Villamares, juez del octavo distrito, la señorita Preciosa San Román Ruiz y el señor Álvaro San Román, para unirse en matrimonio cuando sean las 12 horas con 20 minutos del día, ante los siguientes testigos: señor Roberto San Román, señora Enriqueta San Román, señorita Alma San Román, el señor Arturo Arnau de la O.
Dziś, 10 czerwca 1998 roku, przystąpili do zawarcia związku małżeńskiego panna Paloma San Roman Ruiz i pan Alvaro San Roman. Okropność. Wezmą nas na języki.
Y Álvaro casándose con...
Wuj Alvaro bierze ślub z twoim bękartem. A jakby tego było mało, Luis Fernando ośmielił się tu pokazać. Nie zaczynaj.
Recuerda que nuestro hijo y este es un gran día para él.
Nasz syn jest chory. To jego wielki dzień. Przynieście rodzicom dumę, radość i szczęście. Społeczeństwo błogosławi waszemu związkowi. Odwdzięczcie mu się, wychowując potomstwo na dobrych obywateli.
Me imagino lo triste que debes sentirte ahora que se casa Preciosa.
Domyślam się, jak cierpisz z powodu ślubu Palomy.
¿Tú cómo sabes que yo estoy?
Skąd wiesz?
Te enamoraste de ella.
Kochasz ją.
Le pediste que fuera tu esposo.
Oświadczyłeś się jej.
Ay, estás muy enterada de los casos que yo bien.
Sporo wiesz o moim życiu.
No quiero que seas así conmigo, Leonel.
Nie załamuj się.
Estás solo.
Oboje jesteśmy samotni.
Podemos darnos compañía.
Możemy przynieść sobie ulgę.
Puedo hacerte olvidar ese amor ingrato por Preciosa.
Pomogę ci zapomnieć o Palomie.
Déjame hacerte feliz.
Pozwól mi uczynić cię szczęśliwym.
A conocernos.
Poznajmy się lepiej.
Por favor.
Fantasía o será realidad, serás mi agonía o mi felicidad, serás mi preciosa o mi peor mal, serás mi desvelo o mi ángel guardián, eres simplemente tú mi otra mitad, eres lo ideal en mi manera de amar. Te necesito, preciosa, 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 preciosa.
Ahí va, ahí va.
Que Dios te bendiga, mi niña.
Niech ci Bóg błogosławi i obdarzy cię szczęściem.
No deberías tomar.
Nie pij.
Hoy es un día muy especial.
To mój wyjątkowy dzień.
Único.
Jedyny.
Recuerda que el médico te lo prohibió, Álvaro.
Lekarz ci zabronił.
¿Cómo te sientes?
Jak się czujesz?
¿Cómo puedo sentirme?
A jakże mogę się czuć?
Mi sueño se hizo realidad.
Spełniło się moje marzenie.
¿No te duele la cabeza?
Nic cię nie boli?
Para nada.
Ani trochę.
Oigan, felicidades.
Wszystkiego najlepszego. Tworzycie wspaniałą parę.
Gracias, Simón.
Dziękujemy.
¿Tú no piensas acercarte a mi hermana Alma?
Nie podejdziesz do Almy?
Ya ves que le tocó el ramo de Preciosa.
Złapała bukiet Palomy.
No, no puedo, Álvaro.
Nie mogę.
Tu mamá no deja de vigilar.
Twoja matka nas pilnuje.
Además, ni me pela, estás
Zresztą twoja siostra nawet mnie nie zauważyła.
¿Quieres que le diga a Alma que te gusta?
Powiedzieć jej, że chciałbyś z nią zatańczyć?
Órale, ¿sí?
Órale.
Órale, va.
Ahorita vengo.
Zaraz wracam.
Preciosa. Puedo felicitar.
Chciałbym złożyć ci życzenia.
Señorita, qué descarado es
Co za tupet. Niewierny na oczach umarlaka gawędzi sobie z cyrkówką.
que el moribundo los vea.
Zaraz zakończę tę pogawędkę. Śmiało.
Hola, güerito.
Witaj, przystojniaku.
¿No tomamos una copa juntos?
Napijemy się?
Ay, pues brindemos, ¿no, güerito?
Na zdrowie.
Ay, súper bueno.
Co za elegant. Uwiodę go.
¿Quién se va a aventar contigo, Milagro?
Kto miałby się z tobą ożenić?
El tinieblas.
Ślepy.
Aunque ya no es ciego, Pantera.
Chociaż już odzyskał wzrok.
Él y yo nos besamos.
Pocałowaliśmy się.
Pero el tipo está bien achicopalado porque
Strasznie rozpacza, że Paloma go odrzuciła.
además se siente comprometido conmigo por lo que pasó la noche de la tormenta.
Czuje się ze mną związany po naszej nocy.
¿Tú también?
Ty też?
¿Eh? ¿Qué pasó la noche de la tormenta?
Co się wtedy stało?
Nada.
Nic.
En realidad no pasó nada.
W sumie nic.
Otra entró en la recámara de Leonel y yo me pinché.
Kiedy tamta weszła do pokoju Leonela, ulotniłam się. Straciłem cię, Palomo.
Te perdí. Y para no volverme a hundir,
Żeby nie wpaść z powrotem w rozpacz,
voy a tratar de olvidarte.
spróbuję zapomnieć o tobie w ramionach Milagros. Tak.
Sí, ella me ayudará a arrancarte de mi corazón.
Ona pomoże mi wyrzucić cię z serca.
Deseo que seas muy feliz.
Bądź szczęśliwa z Alvarem.
Aquí lo importante es solo su felicidad.
Najważniejsze jest jego szczęście.
Por eso me casé con él.
Po to za niego wyszłam.
Para hacerlo dichoso.
Ja się nie liczę.
Yo no importo.
¿Hasta cuándo te vas a seguir sacrificando por los demás, preciosa?
Dlaczego ciągle się poświęcasz?
Primero por tu hermana Valeria, que ella se casara conmigo.
Najpierw ustępujesz swojej siostrze, z którą się ożeniłem.
Y ahora por Álvaro, aún sin amor.
A teraz wychodzisz za Alvara, bez miłości.
Me gusta hacer feliz a los demás, aunque la mía esté muy lejana.
Pragnę uszczęśliwiać innych. Moje szczęście jest bardzo odległe.
La reunión está sencillamente regia, Álvaro.
Cudowne przyjęcie, Alvaro.
Gracias, Eduarda.
Dziękuję, Eduardo.
Muchas felicidades.
Wszystkiego najlepszego.
Ven, Luis Fernando, acompáñame a buscar un refresco.
Chodź ze mną po coś do picia. Zaschło mi w gardle.
Tengo la garganta seca, querido.
Felicidades, Álvaro.
Wszystkiego dobrego, Alvaro.
¿Estás bien?
W porządku?
Eso te pregunto yo.
To ja cię pytam.
¿Tú estás bien?
Dobrze się czujesz?
Está empezando un leve dolor de cabeza.
Trochę boli mnie głowa.
Mejor vamos a subir a tu recámara.
Chodź, położysz się.
Ay, Dios.
Ochyda.
Pero qué asco. Mi casa convertida en un circo.
Mój dom zamieniony w cyrk.
Qué mal gusto de toda esta gente.
Co za okropne stroje.
Se presentó vestida así. Son unos vulgares chatarras.
To hołota.
Saben cómo comportarse.
Nie potrafią się zachować.
¡Ay! ¡Tate!
Przestraszyłeś mnie. A mnie się podobają. Rozmawiałem z klaunami. Może urządzimy taką zabawę u nas. Byłoby świetnie.
No digas tonterías.
Nie pleć bzdur. Nie jestem w nastroju.
No estoy de humor.
¿Y Alma Enriqueta?
Gdzie się podziała Alma?
Hoy no ha vuelto.
Pero yo ya no soy nada para ti, Alma.
Czy już o mnie zapomniałaś?
Tú lo eres todo, sí.
Jesteś dla mnie najważniejszy.
Pero es que mi mamá está empeñada en emparejarme con un hijo de la casa.
Tylko że mama uparła się, żeby mnie wydać za Oscara.
Me fastidia pelear con ella todos los días.
Mam dość tych awantur.
No le hagas caso, Alma, no le hagas caso.
Nie przejmuj się nią.
No dejes que tu mamá te haga dudar por lo que sientes.
Nie wolno ci zwątpić w to, co do mnie czujesz.
Ya una vez nos íbamos a escapar.
Raz już próbowaliśmy uciec.
¿Quieres que lo volvamos a hacer?
Chcesz to powtórzyć?
No, cielo, no.
Nie, to byłoby straszne.
No fue horrible lo que nos pasó.
Ya lo pensé bien y no nos tenemos que escapar otra vez.
Przemyślałem to. Nie musimy już uciekać.
Somos mayores de edad.
Jesteśmy pełnoletni.
Podemos casarnos.
Możemy wziąć ślub potajemnie.
Podemos casar escondidas y después avisarles a todos ya para que no nos puedan.
Kiedy to ogłosimy, nikt nas nie rozdzieli.
¿Casarnos, cielo?
Pobierzemy się?
¿Ser tu esposa?
Zostanę twoją żoną?
¿Me lo dices en serio?
Naprawdę?
Alma, ¿quieres ser mi esposa?
Almo, czy chcesz zostać moją żoną?
Sí, claro que sí, mi amor.
Oczywiście, najdroższy.
Mi único amor.
Mój jedyny.
Es que mejor nos pintamos de aquí, ¿no?
Chodźmy stąd.
Sí. Yo percibo la mala vibra de todo esto.
Tak, ci bogacze wysyłają złe fluidy.
Yo no me quiero ir todavía.
Zostańmy jeszcze.
La comida está todo dar.
Jedzenie jest fantastyczne.
Tenemos que irnos, ¿eh?
Czemu mielibyśmy już iść? Trzeba świętować ślub Palomy. Bawmy się jak u siebie w cyrku. Proszę wyłączyć radio. Zaśpiewam.
Tongo le dio a Borondongo, Borondongo le dio a Bernabé, Bernabé le pegó a Muchilanga, le echó a Burundanga y le quitan los pies. Monina y Tongo le dio a Borondongo, Borondongo le dio a Bernabé, Bernabé le pegó a Muchilanga, le echó a Burundanga.
Pero qué gentuza.
Co za motłoch. Okropność. Zamienili ci dom w kabaret. Cudowna muzyka. Tamci lepiej się bawią, tutaj jest drętwo. Przystojnego kawalera upolowałam? Potańczymy sobie. Ani kroku bezczelna. Upiłaś się. Ja? Tak prędko? Do zobaczenia. Idziemy. Bąbelki uderzyły mi do nosa.
Con eso que te mandó el médico se te va a pasar el dolor de cabeza.
Po tym ból szybko minie.
Qué triste destino el mío.
Jaki smutny jest los.
Tanto tiempo esperar para hacerte mi esposa y ahora que eres mía,
Tak długo czekałem, aż zostaniesz moją żoną.
la misma vida se va a encargar de separarnos, mandándome la muerte.
A kiedy to się stało, rozdzieli nas śmierć.
La enfermedad me irá postrando poco a poco en una cama.
Niedługo choroba przykuje mnie do łóżka.
No te agobies.
Nie załamuj się.
Tienes todavía tiempo por delante.
Masz jeszcze sporo czasu,
Tiempo de sufrir.
żeby cierpieć albo się uratować.
O de salvarte. La medicina avanza con pasos tan grandes.
Medycyna robi szybkie postępy.
Por favor, no pierdas la fe.
Nie trać wiary.
La fe, el valor, todo lo iré perdiendo día con día.
Wiara, odwaga. Będę je tracił z każdym dniem.
Lo único bueno es que te tengo a mi lado.
Moją jedyną radością jesteś ty.
Tú sabes que sí.
Wiesz, że zawsze będę przy tobie.
Y voy a estar siempre.
¿Preferirías que buscara un departamento para nosotros solos?
Może zamieszkamy sami?
La verdad, Álvaro,
Szczerze mówiąc,
me gustaría pasar los días contigo y en la noche ir a dormir a mi casa.
wolałabym spędzać z tobą dzień, a na noc wracać do siebie.
Es que no puedo dejar completamente sola a mi abuelito y a Pulguitas.
Nie mogę zostawić dziadka i pchełki.
Como tú digas.
Jak sobie życzysz.
Todo será como tú digas.
Będzie tak, jak powiesz.
Gracias por ser tan comprensivo.
Dziękuję.
Eres mi esposa.
Jesteś moją żoną.
La reina de mi vida.
Panią mojego życia.
Aunque nunca seas mía.
Chociaż nigdy nie będziesz moja.
Ya, que se vaya a dormir esa mujer.
Niech ona wreszcie pójdzie spać. Właśnie chcę spać. Do łóżka. Tak, tu będę spała. Idź do siebie. Kręci mi się w głowie. Gdzie mój pokój? Tam na prawo. Nieprawda, gdzie indziej. Idź się położyć. Mój przystojniak.
Sufriste mucho al ver a tu amada casándose con otro.
Było ci przykro, że ukochana wychodzi za mąż?
Y todo se aclaró entre Simón y yo.
Simon i ja wyjaśniliśmy sobie wszystko.
¿Sabes qué?
I wiesz co?
Me propuso que nos casáramos.
Zaproponował, żebyśmy się potajemnie pobrali.
¿Le piensan hacer?
Claro que sí, pero dentro de un tiempo, cuando hayamos reunido algo de dinero.
Zrobicie to? Oczywiście. Kiedy odłożymy trochę pieniędzy.
Ah, yo puedo darles todo lo que
Mogę wam dać, ile chcecie.
Gracias, preciosa, pero no creo que Simón quiera aceptar ayuda de nadie.
Dziękujemy. Ale Simon raczej nie przyjmie niczyjego wsparcia.
Bueno, de todos modos.
Życzę wam szczęścia.
Ojalá sean muy felices, gracias.
Todo lo que tú no podrás hacer.
Ty nie możesz być szczęśliwa.
Eres tan buena, preciosa.
Jesteś taka dobra, Palomo.
Viniste con Álvaro sin amor, solo para hacerte feliz.
Związałaś się z Alvarem, żeby dać mu trochę radości, chociaż go nie kochasz.
Eso es lo único que me importa.
Chodzi mi wyłącznie o jego dobro.
Mientras estabas con Álvaro llegó
Przysłano to, kiedy zajęłaś się Alvarem.
la tarjeta que dice.
Co tam jest napisane?
Ábrelo, preciosa.
To na pewno jakiś wspaniały prezent.
Está grandísimo. Debe ser algo bien padre, ¿no?
Sí.
Mira.
No necesitaba verte para imaginarte la más bella.
Nawet nie widząc cię, domyślałem się, że jesteś najpiękniejsza na świecie.
Respetuosamente, Leonel.
Z wyrazami serdeczności, Leonel de la Riva.
Ay,
Hicieron muy bien. ¿Eres tú?
To ty?
Pero qué hermoso regalo, hija.
Piękny podarunek.
¿Quién te lo mandó?
Od kogo?
alguien. Alguien que me quiere mucho.
Od kogoś, kto bardzo mnie kocha. Kilka miesięcy później.
Ay, hija, me divierto como loquita, imitando a todos los artistas.
Przedrzeźnianie artystów to wspaniała zabawa.
Y solo cuando actúo
Na arenie zapominam o wszystkich zmartwieniach.
se me olvidan un poquito todas las broncas que traigo.
¿Qué lo dices por Milagros y Pantera?
Masz na myśli Milagros i Panterę?
Ay, esos dos hijos míos cada día están más atarantados.
Coraz gorzej z nimi.
Y a Milagros anda como loquita preparando el matrimonio con el chavo ese de Leonel.
Milagros szykuje się do ślubu z Leonelem. Całkiem straciła rozum.
Pero ¿sabes qué, hija?
Algo me dice que eso no va a funcionar.
Czuję, że im się nie uda.
¿Por qué no?
Dlaczego?
A lo mejor en estos meses que yo no he vuelto a ver a Leonel, ya se enamoró de verdad de Milagros.
Może w ciągu ostatnich miesięcy, kiedy się z nim nie spotykałam, Leonel ją pokochał.
Mi corazón de madre me dice que ese miloneta nada más anda con mi hija para olvidarse.
Matczyne serce mówi mi, że ten bogaty chłopak chce przy mojej córce zapomnieć o tobie.
Y en cuanto a mi Lorenzo, ese sí no quiere chambear y siempre anda en malos pasos.
A Lorenzo po staremu nie pracuje, tylko się włóczy. Wszyscy jego koledzy poszli do więzienia za złodziejstwo.
¿Qué crees? A todos sus cuates, a los ratotas los entambaron por andar de ratones.
No, pues por suerte Pantera se salvó de ser encerrado, ¿no?
Na szczęście panterze się udało.
Ay, ay, hija mía. Mi Lorenzo se niega a cambiar.
Nie ma zamiaru się zmienić.
Y yo tengo un resto de miedo de que vuelva al campo.
Bardzo się boję, że wróci do więzienia.
¿Y mi Claudia?
A Klaudia?
Esa niña creciendo le encargo cada día más y más.
Ciąża jest coraz widoczniejsza.
Híjole, ¿desde cuándo quiero ir a verla?
Od dawna się do niej wybieram, tylko na nic nie mam czasu.
Es que con todas las cosas que tengo que hacer no me queda tiempo de nada. ¿Y de Rancel?
Nadal brak wieści o Rancelu?
Ninguna, mijita.
Nie odzywa się.
Ya ves, se fue a Miami, quién sabe cómo se llama.
Mieszka w Miami, Miami czy jakoś tak.
Y no ha regresado el bombo.
Nie wraca.
Pero cuéntame, ¿cómo dejaste anoche al doctor San Román?
Jak się czuje doktor San Roman?
Cada día está peor, mamá Pachis.
Coraz gorzej.
Los dolores de cabeza cada día son más seguidos.
Bóle głowy są coraz częstsze.
Hay días que no se puede ni levantar de la cama.
Bywa, że przez cały dzień nie wstaje z łóżka.
Y las medicinas ya no le hacen efecto.
Leki przestały działać.
Me da una lástima tan grande verlo así.
Strasznie mi go żal.
Ay, pobrecito.
Biedaczysko.
Y sigue muy aferrado a la vida.
Ze wszystkich sił walczy o życie.
¿Cómo se va el tiempo?
Czas szybko biegnie.
Fíjate, me recuerdo que
Ani się obejrzałam, kiedy minęło tych parę miesięcy od waszego ślubu.
ya han pasado un chorro de meses desde que tú te casaste con él.
El día de mi matrimonio fue la última vez que vi a Luis Fernando.
Wtedy ostatni raz widziałam Luisa Fernanda.
Pero a pesar de eso lo tienes en tu pensamiento, ¿verdad, mijita?
Wciąż o nim myślisz, prawda?
Lo sigues amando.
Kochasz go?
Yo en tu lugar ya hubiera olvidado a más de 20 novios.
Na twoim miejscu zapomniałabym o nim.
No, en cada esquina hay un chavo.
Jest tylu wspaniałych kawalerów.
¿Cuánto daría por poder olvidarlo, Pachis?
Wiele bym dała, żeby o nim zapomnieć.
Pero Luis Fernando está clavado dentro de mi corazón, presente en mi recuerdo.
Luis Fernando nie opuszcza mojego serca ani wspomnień.
Tienes que pensar en rehacer tu vida, preciosa.
Musisz zmienić swoje życie.
Aunque sea duro decirlo,
To przykre, ale
al doctor Álvaro cualquier chico rato se lo va a llevar Diosito con él.
niedługo Pan Bóg wezwie do siebie doktora Alvara.
Cuando eso pase me voy a quedar sola.
Zostanę wtedy sama.
Sola con mi recuerdo, con mi dolor.
Sama ze wspomnieniami i bólem.
Tienes que intentar ser feliz con un hombre que sea solamente para ti, un hombre que te pertenezca en cuerpo y alma.
Znajdź szczęście z innym, który będzie tylko twój, który będzie należał do ciebie ciałem i duszą.
No, mamá Pachis.
Nie, ciociu Pachis.
Tú sabes que el hombre que amo le pertenece a ella,
Dobrze wiesz, że mój ukochany należy do innej.
mi hermana.
Do mojej siostry.
Ay, esa malvada de Valeria, bien reseca.
Ta podła Waleria okropnie cię skrzywdziła.
¿Cómo te ha hecho daño, eh?
Nie zważała na waszą wielką miłość.
Bueno, ni siquiera le importó saber que eran carnalas para que
Así tantitito, hombre. Que Dios la perdone por todo el mal.
Niech Bóg wybaczy jej zło, które wyrządziła.
Mira que se ha hecho.
Wiele zła.
Ay, mi cielo, pendejo.
Zaczęło się. Rodzi się nasze dziecko.
Serás mi preciosa,
Koniec odcinka 55. Wersja polska, Telefilm Łódź. Tekst Jarosław Zalewski. Czytał Radosław Popłońkowski.
Eres simplemente tú mi otra mitad. Eres lo ideal en mi manera de amar. Necesito preciosa, preciosa.
Wyjątkowo skuteczny sztyft, który ani na moje